Hej, z tej strony Andrzej. W tym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób sprawdzić bezpieczniki, czy są dobre. Tu mamy 13 A, tutaj mam 5 A, tu również 5 A i 13 A. <clears throat> Więc tak, tutaj macie ikonkę brzęczyka, przestawiacie ją. W tym mierniku, ponieważ mi się domyślnie pokazuje ikonka testowania diody, muszę nacisnąć zgodnie z instrukcją przycisk Select, więc naciskam. Teraz mi się zmieniło na brzęczyk. I teraz <clears throat> biorę bezpiecznik, dotykam jednym przewodem testującym jedną stronę. Słyszę dźwięk, czyli ten bezpiecznik jest dobry. Odkładam. Teraz testuję następny. Więc tak. Biorę. Jest dobry. Odkładam. Testuję następny. Jest dobry. I następny. Czyli widzimy, te cztery bezpieczniczki, wszystkie są dobre. To wszystko w tym wideo. Do usłyszenia. Hej.